Dzień dobry. Dziś kontynuujemy poprzednią lekcję. Tworzyliśmy ostatnio proste zdania. Nauczyliśmy się ostatnio powiedzieć ja jestem Tomek. Oczywiście jeśli w miejsce Tomka wstawicie swoje imię, no to będziecie mogli się łatwo przedstawić. Nauczyliśmy się również, jak powiedzieć to jest woda. Nauczyliśmy się również, jak tworzyć pytania, czyli nauczyliśmy się powiedzieć czy to jest woda. Dziś będziemy kontynuować tworzenie tych prostych zdań. Ostatnio stworzyliśmy zdanie to jest woda, czyli kore wa mizu desu. Oczywiście możemy tworzyć inne tego typu zdania, na przykład, na przykład kore wa neko desu. Wiemy, że neko oznacza kota, czyli to zdanie po prostu oznacza to jest kot. Tematem naszego zdania w tym momencie jest kore, czyli to. I teraz spróbujemy utworzyć troszkę bardziej skomplikowane zdanie, bo możemy na przykład jakiś atrybut temu kotkowi dać. Spróbujmy stworzyć zdanie to jest mały kot. Mamy tutaj e, słówko mały, wymawia się to chisai. I żeby ten kotek e, był mały, wystarczy przed tego kota wstawić ten, wstawić ten przymiotnik mały, chisai. W takim wypadku to zdanie będzie brzmiało kore wa chisai neko desu. Kore wa chisai neko desu. Czyli to jest mały kot, mały kotek. Do tej pory używaliśmy tylko tego jednego czasownika des, czyli być. A teraz wprowadzę Wam e, kolejne dwa czasowniki, którymi jest tabemasu oraz nomimasu, czyli jeść i pić odpowiednio. Stworzymy proste zdanie ja jem pizzę. I przy okazji stworzenia tego zdania poznamy nową partykułę. Watashi wa pizza o tabemasu. Czyli ja jem pizzę. Gdyby chcielibyśmy to dosłownie przetłumaczyć, to tak jak wspominałem ostatnio, jeśli chodzi o mnie, to jem pizzę. Ale mamy tutaj nową partykułę, którą jest o. O. I też możecie się zastanawiać, bo ten znak nie czyta się jako o w hiraganie, tylko jako ło. Dlatego kiedy używamy tego znaku jako partykuły, to również czytamy to inaczej i czyta się to jako o zamiast ło. I teraz jaką funkcję ma ta partykuła? Tak samo jak e, kiedy używamy wa, to wa modyfikuje wcześniejsze słowo, prawda? Czyli watashi, ja.
Tak samo w tym wypadku, generalnie kiedy używamy tego o po jakimś wyrazie i ma to taką funkcję, że to o oznacza, że robimy coś z tym rzeczownikiem, czyli robimy coś z tą pizzą, prawda? A co robimy z tą pizzą? Tabemasu, czyli jemy tą pizzę. Tak jakby to wszystko się łączy, prawda? Nie wiem, jak lepiej to wytłumaczyć, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi mniej więcej. Watashi wa pizza o tabemasu. Ja jem pizzę. Jeśli chodzi o mnie, to jem pizzę. Spróbujemy teraz zbudować zdanie z kolejnym czasownikiem, którym jest nomimasu, co oznacza pić. I spróbujemy takie zdanie ułożyć. Kot pije wodę. Czyli będzie to neko wa mizu o nomimasu. Neko wa mizu o nomimasu. Czyli kot pije wodę. Jeśli chodzi o kota, to pije wodę. Teraz chciałbym wspomnieć o jednej rzeczy. Jak widzicie, te czasowniki des, tabemasu oraz nomimasu. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tego u na końcu tych y, czasowników to w sumie nie czytam tego, prawda? Mówię samo des, mas, nomimas. I tak jak mówiłem już kilka razy, Japończycy starają sobie ułatwiać życie i po prostu jest im tak wygodniej nie czytać tego u, zamiast mówić desu, tabemasu, nomimasu, jest im po prostu wygodniej mówić des, tabemasu, nomimasu. Chociaż nie zawsze to robią. Często się zdarza, że używają tego desu, masu. Są specyficzne momenty, kiedy używają całej wymowy tego czasownika, ale to jest już dość skomplikowane, także może poruszymy to kiedy indziej. Myślę, że początkujący nie muszą się na tym skupiać za bardzo. W każdym razie, jeśli będziecie słuchać e, japońskiego, przeważnie będziecie słyszeć des, mas, tabemas, nomimas. Ogólnie jeszcze chciałem wspomnieć o jednej rzeczy, te czasowniki des, tabemas, nomimas. Jeśli słyszycie, że coś kończy się na des, mas, prawda? Oznacza, że jest to taki język formalny. Jest również taki język bardziej potoczny w języku japońskim i o tym będziemy się uczyć w kolejnej lekcji. Także myślę, że to dobry moment, aby o tym wspomnieć, ale na razie nie przejmujcie się tym. Przejdźmy do kolejnych zdań może. Stwórzmy może teraz zdanie w stylu: czy kot je pizzę?
Także jeżeli chcemy utworzyć pytanie, będziemy musieli dodać znak K na samym końcu jako pytajnik. Także możemy po prostu stworzyć zdanie kot je pizzę. Będzie to neko wa pizza o tabemasu. Kot je pizzę. Jeżeli chcemy utworzyć pytanie, dodajmy po prostu K na samym końcu. Neko wa pizza o tabemasu ka? Czy kot je pizzę? Spróbujmy teraz odpowiedzieć na to pytanie. I spróbujmy może odpowiedzieć na to pytanie w sposób e, <clears throat> nie. Kot pije wodę. Czyli na pytanie, czy kot je pizzę? Odpowiemy nie. Kot pije wodę. Mamy tutaj słówko ie, co oznacza nie. Już nawet wspominałem o tym słowie w poprzednich filmikach. Tak więc możemy zacząć od tego słowa. Ie na samym początku będzie. I już stworzyliśmy takie zdanie wcześniej neko wa mizu o nomimasu, czyli to będzie to samo. Neko wa mizu o nomimasu, czyli kot pije wodę. Całe zdanie to będzie ie neko wa mizu o nomimasu, czyli nie, kot pije wodę. <clears throat> I pamiętając o tej partykule, która modyfikuje ten nasz temat, dosłownie by to znaczyło nie. Jeśli chodzi o kota, no to pije wodę. Mizu o nomimasu. Teraz chciałbym jeszcze Wam pokazać jedną rzecz. Tak jak mamy ten temat tutaj, prawda? Neko wa, czyli to jest temat tego naszego zdania. Ten temat główny, czyli kota, przypisać mu jakieś dodatkowe atrybuty, na przykład przymiotnik mu dać. W tym wypadku dodajmy po prostu ten przymiotnik chisai przed neko, czyli kota. Chisai neko wa. I teraz to wa modyfikuje nam obydwa te, obydwa te wyrazy nam modyfikuje. Czyli w tym wypadku będzie się to tłumaczyło, jeśli chodzi o małego kota, małego kota, prawda? No to pije wodę. Chisai neko wa, chisai neko wa mizu o nomimasu. Ale myślę, że wiecie, o co chodzi i ten temat, prawda, można jeszcze bardziej modyfikować, jeszcze inne rzeczy tutaj można przed to dodać. Jeśli chcemy opisać tego kota jeszcze bardziej, może czarny kot, czarny mały kot, który do nas wczoraj przyszedł, pije wodę, prawda? I ten czarny mały kot, który do nas wczoraj przyszedł, to będzie nasz temat. Oczywiście nie będę tutaj tego dodawał, bo to już by było dość skomplikowane jak na drugą lekcję w tworzeniu prostych zdań, ale chciałbym, żebyście wiedzieli, że jest taka możliwość, że ten temat może być bardzo, bardzo rozbudowany, jeśli ktoś by chciał. Także nie musi być to tylko jeden wyraz, jeśli chodzi na przykład, na przykład kot albo ja, tak jak w poprzednich zdaniach budowaliśmy. To chyba tyle na teraz. Może spróbuję Wam jakiś łatwy quiz zrobić. Jak ułożylibyście takie zdania? Duży pies pije wodę oraz, <clears throat> oraz ja jem małą pizzę. Jeśli chcecie, włączcie pauzę, a za chwilę podam Wam, jak to należy ułożyć. Także takie będą odpowiedzi. Nie będę już podpisywał tutaj e, czytania, po prostu przeczytam to zdanie. Oki inu wa mizu o nomimasu. Czyli duży pies pije wodę. Oki inu wa mizu o nomimasu. W tym drugim zdaniu nawet mały błąd zrobiłem, e, zauważyłem dopiero w edycji. Zamiast ja jem małą pizzę napisałem ja piję małą pizzę, dlatego tu jest poprawiona wersja. Watashi wa chisai pizza o tabemasu. Watashi wa chisai pizza o tabemasu. A na razie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że troszkę Wam pomogła ta lekcja z rozjaśnieniem tych wszystkich niuansów. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.